O nie, panie adminie! Oni niszczą ender chesty i z tego zdobywają obsydian. No panie, to nie jest zabawa, to nie jest śmieszne, weź ty przestań. O panie, co mnie tu stawiasz tą pajęczynę? Co ty chciałeś, ciuru jeden? Dzień dobry, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie. Z tej strony Cyfer, jest kolejny odcinek na moim kanale. I dzisiaj jest ze mną Luxurious. Znaczy Luxer.
Amen.
I dzisiaj będziemy robić challenge Bed Wars w Lucky Block, czyli cała wyspa w Lucky Blockach, moi drodzy. I dzisiaj będziemy to robić na Bed Warsach, na DerpMC, ponieważ już na Hypixelu nie ma Lucky Block Bed Warsów ogólnie. I z tegoż powodu postanowiliśmy, moi drodzy, zrobić to tutaj. Niestety powód jest, sprawa jest o tyle trudna, że będziemy fokusowani prawdopodobnie. Także dobra, zobaczmy, co nam w ogóle tutaj dają. Ender Chest pułapka, dobra.
Tak, tak mi się wydaje.
Pierwszy na początku. O, stary, patrz. Lecę, elo. Lecę na środek od razu.
Co ty masz za efekt?
O nie!
A.
Stary, to mi znikło, czemu? Ja nie chciałem spać wcale. No, ale sprawa się ma tak, że najpierw będziemy otwierać, zwiększymy trochę sobie naszą produkcję przez diamenty i tak dalej i wtedy będziemy robić te, więc stary, weź obuduj jakoś łóżko.
Mam lodowy most i balon z wodą.
What the... A! Okej.
No, dostałeś Allah Akbar.
Lodowy most. Czy masz drugi lodowy most?
Mam.
Dej mnie go. Ja, stary, pójdę po diamenty szybko.
Trzymaj.
W takim razie. Czekaj, gdzie tu są diamulce? Diamulce są tutaj, dobra. Mościk. No, halo, mościk, proszę buduj się mnie, kurczę. Mam nadzieję, że ciebie nie zabraknie mi.
Patrz, patrz, jaką ścianę mamy z obsydianu.
Czekaj, już idę tam do ciebie, stary. Ale ta ściana znika po chwili, z tego co kojarzę, wiesz? Jeśli to jest tak samo.
Tak? Dobra, czyli trzeba...
Dobra, mam niebieskie lucky bloki. O, i dał mi villagera. Villager... A, villager tak trochę... Złoto mogę kupić, dobra, więcej złota. Obuduj tam, stary, żeby nas nie dojechali od razu. I dostałem kompas. Kompas prawdopodobnie na graczy pokazuje.
Czemu ten Ender Chest tutaj stoi?
I don't know. A bo to jest trap, stary! Nie, nie otwieraj go czasem. Bo to jest trapped chest, wiesz? Ja go ustawiłem, żeby jak ktoś będzie chciał zniszczyć nam łóżko, żeby niefajna rzecz go spotkała.
A, dobra.
I mam zakrzywiacz czasu. Nie wiem, jak to działa ogólnie, więc dobra, musimy, stary, zwiększyć produkcję, czyli potrzebujemy dużo więcej chyba, żeby lepszy był. Tak, cztery diamenty potrzebujemy. Ja mam dwa i, stary, musimy zdobyć jeszcze w takim razie dwa. Będziemy mieli wtedy, no 4, no to chyba dosyć oczywiste, że 2 plus 2 jest 4, prawda? Dobra.
Nie.
A cię wybumnęło, stary. Ej, bo oni już mają obsydian, co? Czemu?
Którzy?
No ci obok.
Lol.
Dobra, czekaj, zakrzywiacz czasu, szybciutko. Okej, jestem tutaj, zbieram. Czy zakrzywiacz czasu mnie cofnie?
Kabum idzie.
Dobra, zakrzywiacz czasu mnie cofnął. I stary, wiesz co? Ale ten kabum jest porypany jakiś taki, ja nie wiem, o co tu chodzi.
Uważaj.
Dobra, mamy kolejnego villagera handlarza. Ten jest całkiem spoko, szczerze, także czekaj, kupuję tutaj i za złoto możemy kupić diamenty. Także kupiłem, mam 4 i idę teraz nam ulepszyć to. I teraz zaczniemy nasz challenge dopiero robić. Teraz 8 będzie potrzeba, czyli stary, patrz, ja już tu zaczynam. Zaczniemy od łóżka generalnie, myślę. Te szare będziemy służyć na łóżko, wiesz? Złote będziemy otwierać, bo myślę, że w taki sposób będziemy mogli się dorobić fajnie. Dobra, kolejne super ciastko, fajnie. Super ekstra fajnie. Matura z polskiego zdana.
Dobra, ja jeden zabity. Nie, tak, wyrzuciłem go chyba.
Co? Zaciukałeś gościa?
Znaczy z łukiem. Zrzuciłem go.
Dobra, stary, patrz, ile tu dokładam tego, dobra.
O, odgrywają się, uważaj.
O nie. Dobra, ściana. <laughs> Taktyczna ściana. Ja bym chciał zbroję sobie teraz kupić żelazną w sumie i mieczyk może kamienny. To tu się kupuje, tak? Tu się kupuje. 7 sztabek.
Dobra, musimy jakoś obsydian zdobyć.
Ojej, bo tu się kupuje po części te zbrojki. No dobra. Tego totalnie nie pamiętam. Dobra, ale w każdym razie musimy dobudować więcej tych, kurczę, lucky bloków, żeby nasz challenge był jak najbardziej, żeby to nie było, że cyfer clickbaitujesz. O nie. O nie, please. Nie. Tepnij mnie.
To jest.
O, dobra, wróciłem. Nic, bo nieszczęśliwa perełka. Nie żeby co, czy coś tam. Zdawało ci się w każdym razie. Dobra. Teraz tak, mam 3 złota. Ja potrzebuję 4, żeby kupić sobie jeszcze buty. Dobra, mam buty. Buty, miecz i ja jestem już porobiony fajnie dosyć z uzbrojeniem. Ulepszenia będzie trzeba zaraz pójść jeszcze puszować w takim bądź razie.
No jeszcze nie mam mieczyka.
Tylko teraz tak, wziąłem sobie tak, mam most, mam to. Dobra, ja bym sobie jeden postawił w sumie, jeden otworzył jeszcze. Dobra, ten zawieszacz czasu i tam jest ziomek, także ja bym poszedł na ziomka. Szybko bym cię uklepał! Ua, panie! Dobra. Pójdę go cofnąć.
Ej, oni budują do nas most.
Serio? Kurczę, to słabo. Czekaj, teraz tak, stary. To znaczy ten most zniknie za chwilę, akurat jak przejdą po nim raz, wiesz? Czekaj, sprzedam żelazo, kupię złoto i za złoto... Ej, w ogóle tu można węgiel sprzedawać, co ty gadasz? I za złoto kupuję diamenty. O nie, weź ich powstrzymaj. Luxer! Powstrzymaj ich, ja już nam, kurde, robię ulepszenie na drugi poziom. Będziemy mieli, kurczę, tak, mamy kuźnię na drugim poziomie. Ziomie. Słyszę jakieś kroki. Mam nadzieję, że to są jakieś wrogie dziwoki czy coś. Stary, bo tam nie zniszczymy raczej. Ja raczej tu sobie nie mogę cheat włączyć, co nie? <laughs> Szkoda.
No.
To by było zbyt OP raczej na ten moment. Ale dobra. Czekaj, dostawiamy szybciutko bloki. Złotego otwieramy, cyk. Ender chest pułapka, dobra. Jak najwięcej tego trzeba nastawiać. I tam ziomek, kurczę, niszczy? Czekaj. On niszczy tego chesta, czy on... O nie, panie adminie! Oni niszczą ender chesty i z tego zdobywają obsydian. Ej, czaisz? Jak porobili? Ty, to ja też biorę kilo w takim razie.
No.
Słuchaj, to nie tego, to te ender chesty. O nie. Słyszałeś to?
Słyszałem.
Ej, czy naprawdę... Super, patrz to, jak zdobywam obsydian, ale to jest sprawiedliwe, ohoho, ale fajnie.
Ty, dobra metoda w sumie.
Stary, dobra, to musimy rozkopać łóżko teraz.
Znaczy mogłeś powiedzieć, bo ja za zabicia ich dostałem kilof.
O shit. Serio?
To jest?
Teraz mówisz? Dobra, teraz tak, musimy rozwalić jeszcze jednego chesta.
No.
Weź mnie tutaj, osłaniaj.
No, no, patrz, patrz, cyfer.
Dobra, nie mów do mnie, dobra? Nie odzywaj się. Luxer, weź siedź cicho. Ej, nie mogę tu postawić, co jest?
Ej, nie mogę tu postawić obsydianu. Halo!
Postawiłeś! Kurde, coś mnie uderzyło. Nie wiem co. Nie wiem skąd.
Nie wiem, stary też. Dobra, ja muszę tu postawić jak więcej obsydianu. Ale postawiłem tutaj na zewnątrz, wiesz? Nie postawiłem tutaj przy łóżku. Dobra, muszę to tak zrobić. I teraz muszę z tej strony zabudować. Kurczę blade, bo jakieś pobugowane są te obsydiany. No nie mogę stawiać tutaj. Nie wiem, czy to przez tego tak, przez Lucky Blocka nie można kopać. Okej. Dobra, teraz tak, tak i tak. I jeszcze z jednej strony muszę zakopać. W takim bądź razie. I mamy łóżko obstawione Bed Wars Challenge Minecraft. Co tam jest w środku? Halo? Ej, coś tu wpadło! Come on, dobra, mam to. Dobra, w takim razie możemy już na spokojnie, stary, zająć się obudowywaniem sobie wyspy Lucky Blockami, myślę. Skoro już teraz nikt nam do łóżka się raczej nie dostanie zbyt prędko. Mamy kolejny Ender Chest. Ja pierdzielę, no stary, co to jest w ogóle? Te Ender Chesty są OP.
Nie wiem. No, też tak mi się wydaje. A miała być pułapka.
Miała być pułapka, stary, ale... O nie. O nie! Nie! A dobra, kupiłem tak jak chciałem.
Co to ja balony z wodą?
Nie wiem, z Ender Chesta prawdopodobnie. W sensie z Lucky Blocka, wiesz?
A, już chyba wiem.
O nie, stary, weź mi tego nie wylewaj tutaj, ej!
Sorry.
Ogarnij się, co? Skup się na grze.
Nie wiedziałem, że to tak działa.
Czekaj, czy oni mają łóżko tam obok? Oni mają łóżko, a idę do teamu obok. Ty obraniaj tutaj. Ja, stary, idę tutaj, mam nadzieję, że mi starczy tego.
Dobra, wiesz, że będę cię wzywał.
O nie, o nie, zabrakło mi bloków. To się szybciej kończy niż myślałem. Idę, może uda mi się zniszczyć. O nie, patrzą na mnie. Czekaj, mam balony z wodą. Dobra, macie balon z wodą, cyk. Turlajcie kunia. Dobra, tutaj babola, ziomek. Dobra, stary, lecę zniszczyć łóżko. Uważaj, bo do nas idą. Ale w sumie czekaj, mamy w obsydianie, dobra. Zniszczyłem łóżko niebieskim. Cyk, rozciukany. Teraz muszę, stary, trafić coś, żeby wrócić do nas. Uważaj, bo ziomek szedł do nas, nie? Jeśli ma kilof, to mamy przerąbane. Dobra, czekaj, niszczę. Mam zawieszenie czasu, to mi nic nie da. Mam łuk, też mi nic nie da. O nie, o nie, wybuch. O nie, halo! Nie, proszę! Czemu? Czemu mnie to spotkało? Nie, proszę, ja mam tyle itemów! Ja nie chciałem spadać w tym momencie! O Jezus Mario, no! O Bożeż, normalnie, kurde. Panie, szybko musimy tą wyspę zabudowywać i do szybciej! Szybciej, kurde! To będzie najbardziej lucky...
Ja nie wiem, gdzie ty ich widzisz.
Będzie wczesna gra, czekaj. Będzie najlepsze, kurde, co się do. Jak zabudujemy całą wyspę i normalnie nie będą mieli dojścia tu nigdzie. Jeśli nie będą szczęśliwi. Dobra, super ciastko, cyk. Ja bym sobie mieczek kupił lepszy i idę znowu, stary, po diamenty nam. Albo po emeraldy nawet, chociaż nie wiem, w sumie emeraldy nie brzmią jak plan. Dobra, mam tutaj to.
Tam jeszcze trzeba budować łóżko.
Bardziej.
Czekaj, masz tutaj, to ty możesz się tym zająć.
Właśnie tutaj są ulepszenia? Są ulepszenia wyspy.
Są ulepszenia wyspy. Ja w generator wydałem, żeby kurczę ten, żeby generować więcej, więcej, więcej lucky bloków, stary, bo one są nam potrzebne, żeby zrobić tutaj całą wyspę w lucky blockach, nie?
12 diamentów.
Ale kurczę, zaczyna to kozacko wyglądać. Dobra, muszę iść sobie tutaj w takim razie. A pójdę na diamenty, bo diamenty nam się przydadzą. Czekaj, czy niebiescy są wytłuczeni, okej.
Poczekaj, idę do nas.
Dobra, ja idę tutaj, stary, więc weź tam obroń. Znaczy, wydaje mi się, że co jak co, ale się chyba nie przebiją na razie. Dobra, stek. Zagadkowy stek, co mi dasz? Okej, lewitacja na 14 sekund. Lepiej zjem sobie jump boosta, wiesz? Tak mi się wydaje, że po lewitacji na 14 sekund mogę. Luxer?
Co?
Ja lecę. O nie! O nie!
O nie, gra mi się zacięła.
I zginąłem.
Nie, nie w tym momencie, come on.
Stary, stoisz w niebie, wiesz? W tym momencie. Nie no nie mów, że ci się zacięło teraz.
Tak?
Tak, stoisz w powietrzu, zaraz bana wyrwiesz.
Tak, zacięła mi się gra, dosłownie.
Nie! No nie mów, czekaj, zniszcz lucky blocka pod tobą, może to coś pomoże.
No come on.
Stary! Odwieź się! Come on! Luxer, żyj!
O, o, o! Nie, <laughs> gra, padła mi. Padła mi gra.
Jak ci padła gra? Stary, nie wrócisz, tak?
No padła mi gra.
Nie wrócisz do mnie już.
Nie wiem, czy wydaje mi się, że na drugie nie ma powrotu.
Oj, nie wiem, stary, ja też nie wiem, dobra. Ja się może skupię w takim razie, skoro mam the most obudowę łóżko ever.
Dobra, zobaczymy.
Tak, najlepszy tytuł ever będzie. Dobra, mam diamentowy kilof, stary. I teraz trzymaj za mnie kciuki w takim bądź razie, skoro ciebie tu nie ma ze mną. Bo ja inwestuję wszystkie pieniądze w diamenty i inwestuję następnie diamenty w ulepszenia w takim bądź razie.
Dobra.
Skoro ciebie nie ma, to inwestuję w ulepszenia. Dobra, stary, i patrz teraz, normalnie, czekaj. Trzeba zrobić miniaturkę ze screena, bo kurczę, normalnie patrz, o, tak i cyk. I mamy, cała wyspa w Lucky Blockach, panie. Tylko tego jeszcze, patrzcie, to jest mało generalnie. Halo, proszę pana.
Nie, nie dodało mnie.
A gdzie ty idziesz? O nie, łuk mam, ale mam jakiś taki słaby łuk. Dobra, to dostawię sobie jeszcze tutaj. Cyk. Dobra, ja mam teraz, stary, patrz, patrz. O nie! O nie, panie! O.
Oj, w pojedynkę ciężko ci będzie.
Kurczę blade. To znaczy, o tyle, o ile mam obsydianem zastawione łóżko, o tyle źle jakoś nie będzie. Bo ziomeczki tutaj mają te kilofy lepsze, ale na tyle zdążę się chyba odrodzić, że zanim obsydian zbiją, to ja znowu będę. O nie, ty na mojego respa celujesz. O ty prostaczku, ty. O ziomeczku. O nie! O nie zgadzam się z tobą. No nie, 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 kolego. Tak się nie bawimy. I wypchnął mnie aż z wyspy, kurczę, zabijając. No nie. Dobra, czekaj, respię się znowu. I teraz tutaj, o! On ma 20 punktów życia. Villagera mi chce zatłuc. 16 punktów życia. Nie, nie, nie. No panie, to nie jest zabawa, to nie jest śmieszne, weź ty przestań. W ogóle on się regeneruje szybciej niż ja się respię, kurde. A, ty prostaku, ty kurczę.
Dobra, idzie drugi team tutaj. O nie, to są ulepszenia. Dobra, ja chciałem z drugiej strony w sklepie się zamknąć. Kamienny miecz kupić. O ty, o ty, o ty, o ty. O ty, o ty. Zjadasz koty. Dobra, jest! Drugi team mi pomógł, stary. Drugi team wbił i tego ziomeczka potłukł trochę. Dobra, czekaj. O, kurde.
A mówię, że będzie taki fokus.
Aż tak źle nie jest, kurczę, jak sobie myślę, wiesz? Okej. Mieczyk lepszy. O nie, no znowu tu. Tam powinien być sklep po tamtej stronie, tak? So release. Dobra, czekaj, więcej lucky bloków, bo za mało ich tu dałem, nie? Tylko cała wyspa jest. Dobra, super ciastko znowu. I znowu ten ziomek przybiegł do mnie. Ja ci, kurde, dam, panie! Ja ci dam na mnie. No i znowu mnie zatłukł. Ja nie wiem, co to za miecze jakieś takie mocne ma. I patrz, teraz będzie kampił na mnie tutaj, no. No co za menda jedna różowa, kurde. Ja mu dam, kurde. Ja mu, panie, dam. Ja mu, kurde, ładnie pokażę. Gdzie tutaj, kurde, różowi zimują. No dobra, dobra, dawaj go, Darek. Darek, dajemy go we dwóch. Dobre, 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 cześć. To nie jest teamowanie się jakby co. Cześć, że pomógł <laughs> jeszcze biały mi pomógł. Czaisz to? Biały mi pomógł, kurczę.
No.
Co jest, panie?
To jest takie pół na pół team.
Tak, dobra, ale ja go nie teamuję z nim. Ja mu po prostu ten zgłoszę za soj. Jaki soj?
Zgłoszę za soj.
Ja nie sojuszuję się z nikim, no przepraszam bardzo, on tu po prostu mi pomógł. A właściwie nie, on pokonał przeciwnika. Ja w tym momencie, patrz, ja idę z nim walczyć w tym momencie, o zobaczcie. To nie jest tak, że teamujemy, patrz. O, chodź Darek, ja muszę cię pacnąć, tak wiesz, tak raz, tak żeby nie było, tak, o, no.
Tak raz obok.
O, zobacz, i spadł, i no, i no, i jaki sojusz, panie? Ty żela... O, ja pierdzielę! Chłopie! Ja to chcę. Panie, on mi dał cały ekwipunek żelaza. O, ja pierdzielę. O, ja pierdzielę. O, stary. O, stary. Ile? 24. 26 diamentów, ja idę ulepszenia robić. Mieczyk, zbrojka, 1, 2. Które mam? Trzeci poziom ulepszenia, nie, drugi poziom ulepszenia zbrojki. On mi tyle tego dał, dobra. Kupujemy więcej, kupujemy więcej. 11 diamentów, 12 diamentów, dobra. Co mogę za 12 diamentów wziąć? Lepszy generator, dobra. Teraz już mam emeraldy! O kurczę, stary, 12 lucky bloków.
Zobacz, czy jest opcja z Respluxera z powrotem.
Chyba nie ma niestety. A powinno być tam, ale to wtedy wszyscy by mieli taką opcję, pamiętaj, Luxer. I byś, stary, w ogóle do szkoły nie chodził.
No, w sumie.
Bo jak to iść do szkoły, stary, i cię respią znowu, nie? Kurczę, dobra. Słuchaj, pohandlujmy, stary. Dobra, czekaj. A, bo u ciebie mogę w ogóle tak, widzę, wciskać w obojętnie który slot i dostaję to, co bym chciał. Także bardzo miło. 4 diamenty, 10 diamentów kosztuje 1 emerald. Dobra, jakie jeszcze ulepszenia mam? Górnictwo za 16, dobra. Uzdrowisko, to... Okej.
No to kiedyś uzdrowisko, ale stał mój coś tam. Nie wiem. <laughs> A tu gdzie to uzdrowisko będzie lucky block. Dokładnie. Tak ta piosenka leciała. Tak, Luxer?
Chyba nie.
Jak nie?
No chyba nie.
No jak nie, kurczę, dobra, czekaj. Dostawiam tego jeszcze więcej.
Jak nie, jak tak.
Jak nie? Jak nie, jak tak.
No, jak nie. Jak nie, jak tak.
Dobra, 6. Czekaj, mam dwa emerulce. Na razie na mnie nikt nie idzie. Spoko. Dobra, czekaj, cyk, cyk. Ja tu już całą wyspę, stary, zaczynam. O, ale idzie masno, że tak powiem, masno ni. Dobra, Ender Chest, szybkie odłożenie tego. To ja mam 8, 8, 8 diamulców. Okej, on chyba atakuje tego ziomka obok. Ja mu niestety nie pomogę, sorry, przyjacielu. Ale niestety ja myślę w tym momencie o sobie i o tym, że mam Most Epic Builded Minecraft Lucky Block Island Whatever I seen. Tak, to tak powinien być tytuł napisany mojego odcinka. Most Epic Battle in the Minecraft. Eksplozje łóżek. Co? O nie. Stary, właśnie łóżka wybuchły. A ja nie mam Most Epic Armor na sobie jeszcze.
To
Dobra, czekaj, tu, cyk.
spróbuj kitrać się w bazie, to może przeżyjesz.
What? Lucky Block! Dobra, mam na zbrojkę, mam różdżka lewitacji.
O ile jakiś armor cię zabija.
Musisz patrzeć wyżej, aby strzelić z różdżki lewitacji. Dobra, strzeliłem z różdżki lewitacji. Aha, i mogę teraz lewitację przysporzyć o mdłość mojego przyjaciela. Dobra, tylko teraz tak. Villager zbiera mi surowce w ogóle, fajnie. O nie, zbrojka to jest droższa jednak. Ale dobra, mam na nią. Cyk, mam zbrojkę. I mam tutaj kolejne rzeczy, czekaj. Muszę tak, sprzedać żelazo, sprzedać złoto, sprzedaj pralkę, sprzedaj złom, kupuję emeraldy, diamentowy miecz. Mam diamentowy miecz. O stary, to może być wygrany challenge nawet.
Sprzedasz Opla?
To może być wygrany challenge. Ja mam, stary, całkowicie zabudowane praktycznie łóżko. Dobra, villager, ty się na mnie nie pchaj. Znaczy zabudowane łóżko, wyspę.
Pamiętaj, że jeszcze są duchy. Na końcu.
Ja nie wiem, jak te duchy działają. Wytłumacz mnie to.
No to są takie duchy, które można atakować, ale kij ci to daje. I one rzucają TNT pod tobą i trzeba kupić na maksa złotych jabłek.
Okej.
I jest szansa, że przeżyjesz.
Okej. Przekonałeś mnie do złotych jabłek w takim razie. Patrzcie, jak sprzedał.
Tak z 20 to minimum. Jak chcesz przeżyć z pół minuty. I spróbuj jak najwięcej wełny położyć na wyspie.
Okej, w sumie nie wiem, po co mi kilof. Nie, nie, panie, nie wełna, nie, nie, nie. To nie wełna, to lucky bloki only.
Ale łóżka już i tak nie ma, także.
No łóżka nie ma, no ale będzie musiał.
Słuchaj, a one przenikają przez bloki?
One tak, przenikają, wysadzają.
Okej. Dobra, czekaj, zbieram sobie tutaj. 9 diamolców.
Nie wiem, czy środek atakują.
Dobra, przyszedł do mnie Virtus Pro.
Jakbyś.
Virtus Pro, niestety musisz, ziomeczku, paść. Dobra, padłeś. Ja teraz się muszę uleczyć. Niestety, widzieliście.
Oficjalnie na środek masz iść. O ile dasz radę, o ile kogoś tam nie ma.
Znaczy jest przerąbane, powiem ci, o tyle, że ziomek. Nie wiem, skąd miał Fire Aspect, chyba z Lucky Blocków ją. Ja powiem tak, ja już skończyłem moją wyspę. Cyk, Lucky Block Island, it's ready. Look, I must die to look this. Tak so release. Dobra, zjem sobie złote jabłko. Dobra, i idę teraz tak. Jem ciasteczko na przyspieszenie i lecimy z ziomeczkiem. Lecimy z różowym. Ja mam lepsze uzbrojenie od niego. O panie, co mnie tu stawiasz tą pajęczynę? Co ty chciałeś, ciuru jeden? Dobra, po tobie, pięknie, ładnie. Tak to się robi, moi drodzy, na rejonie. Dobra, jest jeden mniej przeciwnik. Zostaliśmy, ja i biały zostaliśmy. Ej, super! Kurczę, czy ja kontra Darek w tym momencie. Darku, mam nadzieję, że to będzie uczciwa walka i mam stary miecz Fire Aspect. Ale kozacko. Ale szczerze so really mówiąc, kozacko w takim bądź razie. Także czekaj, idziemy na siebie tutaj. O! Czemu skoczyłeś? Ja nie chciałem tak wygrać. Ziomuś. Ziomeczku. Mordeczko. Ja nie tak chciałem wygrać. No i dobra, słuchajcie, udał nam się challenge. Dziękuję bardzo za oglądanie mojego odcinka, moi drodzy.
A co? Poddał się?
No udał się.
Czy co?
Także możecie strzelić łapencję i możecie bić do Luxera i możecie w sumie mieć miły dzień.
Tak, zapraszam, zapraszam.
Do zobaczenia, cześć!
Siema.